Wieczór dobry. <clears throat> Mam dobrą wiadomość. Jadę z tyłu, jak widzicie, plecak. Tutaj. Żółty taki. To plecak do przewozu, do przewozu zwierzęty. Tam kotów, małych psów. Jadę teraz po kotka ze schroniska. Chyba Pestka się nazywa. I bierze nią nie dla siebie, bo ja mam dwóch kotów. Niestety wziąłbym jeszcze trzeciego, czwartego, piątego, ale nie stać mnie na tyle. No bo... No bo tak. Mniej o to. Chodzi o to, że znajoma zgłosiła się wziąć sobie też, jak to mówią, do adopcji kotka. Kotek chyba ma rok. Zresztą odbierze jego i zobaczycie. Napiszcie w komentarzu, ko, kom, przepraszam, napiszcie komentarz, stawcie like, napiszcie, czy, czy jesteście ciekawi nagrywania tak, takich krótkich wideo. Do, do zobaczenia.